Hejka!
Hejka.
Z tej strony ja, z kanału Ciasteczkowa Toca Boca. Większość może mnie nie kojarzyć, ale właśnie miałam też stary kanał i tak dalej, ale pomyślałam, że wznowię nagrywanie i zrobimy nową serię, czyli Family. I ze mną dzisiaj jest specjalny gość, czyli...
Milena.
I dzisiaj będziemy właśnie grać. Pokażę wam tylko domek zaraz i zobaczymy się już w domku. My już właśnie jesteśmy w domku i właśnie pokażę wam postacie, żeby najpierw to będzie taki filmik zapoz- zapoznawczy, a później zrobimy takie R P. Oczywiście dzisiaj będzie trochę krótsze, bo zrobię takie bardziej trochę intro w ten świat, a więc jako mama to jestem ja, nastolatką jest.
Milena.
I jeszcze tutaj mamy dwójkę dzieci. Y, Jeszcze wymyślę im jakąś, jakieś imiona, ale to może w następnym jeszcze odcinku. Ale dobra. Możemy już w sumie zacząć R P, więc zapraszamy. Cześć Laila, możesz wreszcie odrobić lekcję?
Tak, mamo, zrobię to w końcu, tylko proszę jeszcze chwilę, bo mi się nie chce.
Pamiętaj, że jutro masz jeszcze sprawdzian z historii, a ja nie chcę, żebyś dostała złą ocenę, bo wiesz, że mi zależy, abyś dostała się do dobrego liceum.
No weź, mamo, nie przez...
Dobra. Wiesz, że mi zależy, żebyś miała dobre oceny z historii.
Tak, tak, mamo, wiem, ale to przecież jest ostatni rok.
No dobra, to ty tam się ucz, a ja już zrobię swoje rzeczy. Dzieci, chodźcie na górę. Dobrze, mamo. Dlaczego? Ja chciałam się pobawić jeszcze chwilę zabawką. No, no dobrze, to pobaw się jeszcze chwilę, ale później masz przyjść na górę z tatą, dobra. A i jeszcze przypil-, przypilnuj y, naszego syna. Dobrze, dobrze. Klara, wykąpać się już musisz. Wykąpię cię, bo wiesz, że jutro jest przedszkole, a, jest, a jest już dwudziesta.
No ale mamo, nie chce mi się, ale jak już tak chcesz po przedszkole, no to idę.
Nie narzekaj, dziecko. Ja wiem, że jest ci ciężko, bo tam jest dużo dzieci i tak dalej, ale nie możesz za każdym razem robić tu takich popisów.
Dobra. I chodź do wanienki. Chcesz dzisiaj jakąś kulę do kąpieli?
Tak, chcę tą czarną.
Nie ma jeszcze czarnej, to jaką chcesz? Jest tęczowa.
Tęczowa.
Tęczową? Dobra. Zieloną zostawię dla twojego brata. Jej.
Ale czemu to nie działa?
Patrz! Patrz, jaki, patrz, podoba ci się ten kolor?
Tak, bardzo.
Mamo, patrz jak musuje. No, bardzo ładnie.
Mamo, bo już nie ma. <laughs>
Bo się zużyła, a poza tym już koniec kąpieli. Ubiorę cię zaraz w piżamkę.
I...
Już właśnie mam piżamki. To weźmiesz sobie tą żółtą, dobra?
Dobra.
To poczekaj, ubiorę cię. A tutaj schowamy ten ciuszek, co tutaj był, do szafeczki już. Bo już jest lepiej. Dobra. No to już sobie, już cię usypiam. Dobranoc, mamo. Dobranoc. Jeszcze teraz muszę pójść po mojego syna. Chodźmy już spać, Johnny, bo wie, że jest późna godzina. Już grać cały czas w te gry, bo naprawdę mam już dosyć. Idź spać lub zajmij się dziećmi.
No okej.
I jeszcze pój- Dobra. Pójdę jeszcze do łazienki, no ale mam dosyć już jej. No dobra, to Johnny, chodźmy.
Okej, mamo.
Dobra, chodź już.
Dobra, mamo.
Chodźmy już, bo już jest późno. Wykąpię cię jeszcze szybko i do spania. Bo twoja siostra już śpi. Położę jeszcze twoją czapeczkę, a ty ubierz się w szlafroczek. Jaką chcesz kulę, Johnny?
Zieloną.
Zieloną?
Tak, zielony to mój ulubiony kolor.
Dobra, no to już ci ją... O.
Dobra, już w sumie się długo w sumie kąpiesz, a więc... O, dobra. Już cię chyba mogę wziąć z wody. Jeszcze ci piżamkę ubiorę. Dobra.
Okej. Mama, jutro idę do przedszkola?
Tak. Jutro idziesz do przedszkola. Jeszcze dam ci twojego ananaska do spania.
Dobrze, dobranoc.
Dobranoc. Uff, już te dzieci poszły spać. Wreszcie mogę się ogarnąć. Dobra. Okulary ubiorę. Dobra, to ja już, już się wykąpałam. Teraz jeszcze muszę sobie ubrać jakąś piżamkę. Już mam piżamkę, a więc mogę już iść spać. Bo Stacy już śpi. Dobra, już się wykąpałem. Brałem w piżamę, więc w sumie też mogę pójść spać.
Dobranoc, kochanie.
Dobranoc.
O, w końcu się nauczyłam, teraz tylko trzeba się przebrać. Się wykąpać, ale dobra. Dobra, już się skończyłam kąpać, tyle, tylko zostało to spać.
Dobra, już jest rano. W sumie muszę już spać, więc się w coś ubiorę. Dobra, ubrałam się. Jeszcze zrobię rano pranie. Muszę sobie wybrać oczywiście strój z wczoraj. I jeszcze ciuchy. No, no aha. Rolety. Dobra. Teraz wezmę proszku, płynu i jeszcze wybielacza. Obudzę jeszcze dzieciaki.
Dzieciaki, pora, pora wstawać.
O Boże, mamo, co tak wcześnie?
Do przedszkola dzisiaj idziemy. Ubierzecie się szybko jeszcze w ubranka i już idziemy.
No chyba sobie żartujesz, mamo. Przecież mamy dzisiaj na dziewiątą.
No ale dzisiaj wcześniej was jednak muszę odprowadzić.
No ale po co?
Bo mam dzisiaj wcześniej pracę. Mówiłam wam, spakujcie sobie swoje plecaczki.
A co dostaniemy?
Później jak wrócicie, to zabiorę was na lody.
A, ale my nie, ale ja nie chcę lodów.
No to pójdziemy do sklepu i kupię ci coś fajnego.
Okej. To chcę maka.
No dobra, może pojedziemy do McDonalda, ale jeszcze nad tym pomyślę. A na razie zmykajcie na dół, bo zaraz już jedziemy do przedszkola. Dobrze, mamo, śniadanko zaraz będzie na dole. Dż-
Co, co się dzieje?
Noach, wstawaj, bo już Dony i Klara są na dole.
No ale po co? Jest dopiero ós... Jest nawet, jest nawet przed ósmą. Boże, nie przesadzaj, przecież oni mają na dziewiątą.
Ubierz się,
No dobra, niech ci będzie.
bo ty też dzisiaj za niedługo masz pracę, tak?
No mam, ale myślę, ale myślałem, że m- muszę odprowadzić dzieci przecież.
Ja je odprowadzę, bo ty masz dzisiaj wcześniej pracę, nie pamiętasz? A wracasz dopiero o dwudziestej.
No dobra, dobra, mam demencję.
Dobra, pojedziemy razem wszyscy. Jeszcze poczekaj, dam jedzę... Jeszcze dam y, Stacy jedzenie. Dzieci, poczekacie?
Mhm, tak.
Dobra. Stacy, zjedz sobie i chodź na dół. Dobra, to pooglądajcie sobie jeszcze trochę tego telewizoru, a później idziecie już do, do przedszkola, a ty do pracy. Noach, pamiętasz?
Tak, pamiętam.
Dobra, kawa dla... Chcesz, Noach, kawę?
Nie.
Dobra, to ja sobie zrobię kawę. O, będzie git. W sumie tak. Tą sobie zrobię. Nie ma to jak z rana kawka. Już mam dla dzieci mleczko. Niech sobie zjedzą. Chodźcie, dzieci. Dobrze, mamusiu, już idziemy. Bo wiecie, że za niedługo będzie żłobek. Tak, mamo.
A ty co byś chciał na śniadanie?
Ja bym chciał im jaja.
Dobra, jajecznicę. Już ci szykuję. Dobra, już ci smażę jajecznicę. Jeszcze idę przygot- obudzić. Yy, idę jeszcze obudzić Lailę. Laila, wstajemy.
Boże, mamo!
Ubierz szybko ciuchy. Ja zaraz wracam.
Dobra, niech ci będzie. Muszę jak zwykle robić. To jest dosłownie rzeczy. Dobra, to już ubierałam. E, Boże, niech się to założy. Okej, jeszcze tylko spray. Jestem, mamo.
No dobra, a co chcesz na śniadanie? Może kanapkę? Zjedz tą kanapkę, co ci zrobię, dobra?
No dobra, no.
Trzymaj.
Dzięki.
Ja też sobie zjem kanapkę. Tutaj masz jeszcze kawę.
Nie, po co?
No bo wiem, że lubisz ją, a to jest ta specjalna dla ciebie bez kofeiny.
Okej, dzięki.
Jeszcze dla twojego taty właśnie robię jajecznicę.
Dzięki.
Dobra. Trzymaj, Noach.
Dzięki. Kochanie, skąd w ogóle wziąłeś te jajka?
Kupiłam od koleżanki. Sprzedawała ze swojej, ze, swo, ze swojego gospodarstwa.
Ta, która ma y, tyle kotów?
Tak, dobra. To ja jeszcze się idę wymalować.
Dobra, już jestem gotowa. Chodźcie już, przygotujcie się.
Mamo, tylko chcę ten odnieść to przecież.
Dobra, to odnieść. Tylko, o, i wcześniej jak piliście czy jedliście, to do zmywarki to wszystko, bo ja później nie będę za wami sprzątać, wiecie o tym.
No tak.
Jeszcze wyrzucę ten kubek po kawie. A wy, dzieci, dajcie już to mleko do lodówki. Dobra, chodźcie już, musicie jeszcze sobie ubrać rzeczy. Ja akurat zostawiłam torbę w pracy z rzeczami, a więc nie biorę nic. A ty gdzie masz torbę?
No ja y, y, chyba została tutaj. O, jest.
Tutaj są jeszcze plecaki dzieci. Macie dzieci? Tak, mamusiu. Już jesteście ubrane. Dobra. No ach, ubierz to. Johnny i Klara już są ubrani. Bierzecie swoje plecaki i idziemy wszyscy do auta.
Dobra, mamo, ja już czekam.
Ubierz jeszcze kurtkę.
Ok.
O, tutaj została twoja czapka.
Boże, szukałem jej od ferii.
Dobra, chodźcie już do auta. Dzieci, chodź, chodźcie. Ja już muszę zamknąć dom. Ale fajnie w przedszkolu. Widzisz, Nela? Tutaj jest domek dla lalek. Już nie mogę się doczekać, kiedy będziemy się w nim bawić lalkami. Ja też, to może zaczynajmy zabawę. Tak!
Tylko ciekawe, gdzie są pewnie lalki, hehe. Ej, patrz, klocki.
Ale super. Mega mi się podobają, bo moja mama mi nie pozwoliła ich w domu. Powiedziała, że mam za dużo zabawek.
Ej, mi tak też kiedyś mówiła.
Dobra, bawmy się już. Budujmy największą wieżę klocków. Tak. Patrz, jaką mam zabawkę.
Ej, no, no rej.
Ui, ale fajnie. Kocham zjeżdżać i bawić się w tym domku.
Hejka, widzę, że Wnat ma zająć ławkę, bo zaraz ludzie przyjdą.
Norel.
Dobrze, dzieci. Z dzisiejszej lekcji będziemy prowadzić nowe lekcje, czyli powtórka z biologii. Czy jakie są podstawowe czynniki ciała ludzkiego? Odpowie mi może, hmm, kogo bym tu mógł wziąć? No dobrze, no to Lili. Przygotuj schemat na tablicy.
Och, okej, więc czynniki ludzkie yy, to są tkanki, komórki, organy i coś jeszcze.
No dobrze, no dobrze. A powiedz, jaka jest substancja taka w ciele?
Krew. No.
Dobrze, widzę, że tutaj wypisałaś. No dobrze, no to tak będzie plus, plus cztery.
Jej!
A może Laila, zrobiłaś to zadanie, yy, zrobiłaś to swoje zadanie?
Tak, oczywiście, że zrobiłam.
Dobra. To pokaż je. Już zobaczę. No dobrze, wszystko jest dobrze. Dostajesz piątkę.
Jej.
No nie, znów głośno, pewnie znów malują tymi sprayami na tą wystawę. Dobra. Nie ma to jak druga kawa. Jak zawsze pyszna. Dobra. Wejdę już do mojego biura, bo muszę skończyć wszystko. O, hej, ja właśnie przyszłam do pracy. O, hej, to zajmij się drukowaniem tych plakatów. Dobra.
Dobra. Chciałam wam podziękować za właśnie za to R P, które dzisiaj mieliśmy w Toca Boca i mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie tak samo fajnie i dajcie oczywiście subskrypcję w górę i dzwoneczek oraz lajka. Bardzo dziękuję za ten odcinek. Pa, pa!
Pa, pa! Miłego dnia!